To są moi goście, bliźniaki z Facebooka, także no, fajnie się cieszę.
Pozdrawiamy. Urodziliśmy się na Facebooku.
No. <laughs> Fajnie już któreś nasze spotkanie, więc siedzimy sobie w Bielawie nad jeziorkiem, a ja korzystam z okazji, coś wreszcie do Was pogadam, bo Was zaniedbałam jak zawsze. No ale już będę nadrabiać te zaległości, więc dzisiaj jest dobry moment. Oni będą odpoczywać, a idę coś gadać, no. <laughs> Słuchajcie, jestem już po zabiegach. To trwało cztery tygodnie. Masaże niesamowicie bolesne. To jest takie końcówka śladu, widzicie? Ale to już jest wygojone. Moje ciało tak wyglądało. Zbite, skatowane, całe plecy, nogi w siniorach. To nie są takie zabiegi, jak się idzie do sanatorium, czy macie gdzieś tam y, y, z rehabilitację <laughs> napisane. Ja przeszłam katorgi. Łzy ludziom się lały, ludzie po prostu <laughs> krzyczeli w głos. Wszystkie zabiegi bolesne. I ja byłam przez cztery tygodnie na kuracji takiej oczyszczającej. Właśnie to jest medycyna ludowa, to jest naturalne metody leczenia. To ktoś by powiedział, co to daje. No daje, trzeba sobie o tym poczytać, więc nie będę Wam tu opowiadać szczegółów. Jestem, tak jak powiedziałam, nad jeziorkiem w Bielawie. Byłam pod koniec trzeciego, czwartego tygodnia strasznie umęczona, bardzo, bardzo, bardzo. Zabiegi trwały, trzeba było od siódmej rano ze śniadaniem prawie że do wieczora, więc po takim dniu nie chciało się nic mówić, pisać, oglądać. Jak, jak nawet kocham piosenki, nie miałam siły obejrzeć piosenek. Dlatego nawet Wam tu nie komentowałam, nawet nie przeglądałam. I Zunia, ty moja kochana, ona mi słała co chwilę filmiki, a ja nie byłam w stanie odsłuchać filmików. Po prostu tego się nie da opowiedzieć. No, dzisiaj jest poniedziałek, więc od soboty jestem już w domu. Zdążyłam zaliczyć urodziny, osiemnastkę, ale też nie byłam pewna, czy na nią pójdę, bo po prostu byłam jak zbity pies. Na szczęście trochę mnie puściło. Zabiegów nie ma, więc mogę się delektować tu z przyjaciółmi z Facebooka. Cieszę się bardzo, bo pogoda dopisała. Mogę z nimi być, przebywać, przemieszczać. To tak tyle wiadomości, moi kochani. Zabiegi skończone, ale mam zalecenia do domu, więc dalej będę musiała co jakiś czas parę zabiegów sobie w domu wykonywać, ale to już nie będzie to, to nie będzie takie męczące, to nie będzie takie bolące i tak dalej. No i teraz będę czekać, jak to się mówi, na regenerację. Organizm jest tak pobudzony, każda cząsteczka od czubka głowy do czubka palców była dotknięta, nie było miejsca, które by ktoś nie dotknął, ani kosteczki. To było niesamowite. Więc <laughs> takie przeżycie to jest mega, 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 jak to mówię, zapadnie w pamięci, tego się nie zapomni. I Czy było warto? No słuchajcie, mam nadzieję, że po tym mój organizm zacznie się pobudzać. Z tego co wiem, dużo ludzi zdrowieje, bo organizm tworzy tą samoregenerację, tak jak my mamy zdolność regeneracji siebie, ale po prostu mu trzeba pomóc. Więc moje ciało jest pobudzone, rozbite, każda cząstka, każda limfa. Było skakanie do beczki pod zimną wodę. To dla mnie horror, bo ja w ogóle jestem ciepłolubna, ja się kąpię w ukropach. A tu siedzieliśmy w saunie, później e, trzy strumienie, trzy pociągnięcie sznureczkiem, zimna woda leje się na głowę i leci się na zewnątrz, wchodzi się do lodowatej beczki z wodą. No, ja o tyle przeżyłam, że to jest, było w tym okresie czasowym, a nie zimą, kiedy jest lód, kiedy jest śnieg, kiedy jest powiedzmy na minusie i wieczorem też trzeba wchodzić do tej beczki, już nie ma sauny i trzeba wejść bez takiego rozgrzania. Dałam radę. Jestem mega <laughs> dumna z siebie. Doceniam siebie za to. I myślę, że nie pójdzie to na darmo, że ten mój trud będzie wynagrodzony i tak jak mówię, teraz czekać będę na regenerację. To jest dopiero od soboty, zaledwie dwa dni, więc teraz ten organizm będzie się regenerował, wszystko będzie się w nim naprawiać, ale to nie to, że tylko tam byłam i na tym koniec. Jest teraz moja praca nad sobą. Tak jak sobie wyczyściłam moją głowę z różnych myśli, pracując nad tym, tak teraz muszę co jakiś czas robić zabiegi, zmienić też w swoim życiu różne rzeczy, robić rzeczy, których do tej pory nie robiłam. No, umysłem się zajęłam, super, poszło mi to bosko, ale ciało było moje tak jakby zostawione, więc jest tak zwany cud, ciało, dusza, umysł i to musi razem współpracować ze sobą. Także kochani, trzymajcie za mnie kciuki, ja trzymam też za siebie kciuki. Jestem osobą pozytywną i cały sukces w tym wszystkim to, jak nam powiedziano, oni robią pięć procent roboty, a my całą resztę. Nasze podejście, nasz stosunek do siebie, to jak będziemy żyć, co będziemy robić, ile wiary w to włożymy i serca, to po prostu zaowocuje. Mi już wiary nie brakuje. Ja jestem już taką osobą, że to, co się nauczyłam przez te lata od dwa tysiące piętnastego roku, sprawiło, że dało mi to siłę, dało mi siłę na przetrwanie, daje mi siłę, aby się utwierdzić w wierze, że wszystko idzie ku dobremu, że wszystko to, co robię, jest dobre, prawidłowe, że wyda- wybrałam dobrą drogę i na swojego lekarza, opiekunów wzięłam anioły i Boga, więc oni są największą siłą, największą mocą. I teraz dołożyłam ja cegiełkę swojej wiary, swojej miłości, swojej mocy. To ja ze swojej strony zrobię wszystko, żeby sobie dać to, co najlepsze. A dam sobie spokój, relaks, ciszę. Teraz jest dobry okres, bo jest lato, więc będę jeździć na rowerek, będę się przemieszczać wśród przyrody, relaksować, odpoczywać. Może się gdzieś zabawię, może jeszcze gdzieś sobie pojadę. Nie mam na ten moment planów, bo u mnie się wszystko dzieje spontanicznie, kochani. Więc nie wiem, gdzie sobie jeszcze pojadę i co się wydarzy, ale wierzę mocno w to, że będą się wydarzały same dobre rzeczy. I teraz będzie płynąć do mnie samo dobro i nagrody za to moje poświęcenie, za, za tą moją pokorę. I godzę się z tym wszystkim, co jest i czekam po prostu to, co będzie. A Was bardzo kocham. I teraz po, po tym wszystkim już mam siłę, będę do Was mówić częściej i oczywiście ten miesiąc, w którym nie byłam w stanie, będę nagrywać do Was moje filmiki, moje przemyślenia, będę mówić, jak się czuję, co się dzieje, co się wydarza, a sama jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. Całuski, kochani, ślę moją cudowną energię. Bardzo Was kocham, jak zawsze.